Czy kiedykolwiek czułeś, że coś dobrego jest na horyzoncie, ale nie potrafisz dokładnie określić, co to jest? Może czujesz, że Bóg zamierza zrobić coś wielkiego, ale nie możesz tego potwierdzić. Może przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz jedynie znaku, że Bóg o tobie nie zapomniał. I ja jestem tutaj, aby ci powiedzieć, Bóg o tobie nie zapomniał. Jeśli zauważysz te znaki, Bóg jest bliski przekształcenia twojego życia. Zanim zagłębimy się w znaki, chcę cię zaprosić do subskrypcji tego kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących wiadomości takich jak ta. Jakie są zatem znaki, że Bóg zamierza zmienić twoje życie? Pierwszy znak: tracisz smak do status quo. Kiedy Bóg zamierza dokonać zmiany, zaszczepia w tobie pragnienie czegoś większego, lepszego i bardziej wspaniałego niż to, czego doświadczasz teraz. Pamiętaj, co jest napisane w Łukasza jeden czterdzieści pięć. Błogosławiona jest ta, która uwierzyła, bo spełni się to, co Pan jej powiedział. Abyś mógł podążać za Bożym planem, musisz zobaczyć to, co On widzi, a często zaszczepia On w tobie to pragnienie czegoś większego, czy to dla ciebie, twojej rodziny, twojej służby, czy jakiejkolwiek innej dziedziny twojego życia. Spójrz na przykład Abrahama. Bóg powiedział mu, aby spojrzał na północ, południe, wschód i zachód i obiecał mu, że cała ziemia, którą widzi, będzie jego, rodzaju trzynaście, czternaście, siedemnaście. Abraham musiał opuścić ograniczoną wizję na rzecz perspektywy bez barier. Pragnienie czegoś więcej jest tym, co prowadzi nas do otrzymania więcej. Jeśli zadowolisz się obecnymi okolicznościami, nigdy nie zobaczysz nowego światła. Będzie trudno spróbować czegoś nowego, a będziesz uwięziony w tym samym miejscu. Jednym z najsilniejszych znaków, że Bóg zamierza zmienić twoje życie, jest pojawienie się pragnienia czegoś więcej, czegoś poza zwykłym. Pomyśl o Jabezie, który wołał do Boga: O, gdybyś mi błogosławił i rozszerzył moje granice. Niech Twoja ręka będzie ze mną, chroniąc mnie od zła i uwalniając od bólu. I Bóg spełnił jego prośbę. Pierwszy Kronik cztery dziesięć. Bóg zawsze chciał przekształcić życie Jabeza, a On chce przekształcić również twoje. Czasami myślimy, że czekamy na Boga, ale to On czeka na nas. Musisz porzucić brak zainteresowania zwykłym i uwierzyć w nadprzyrodzone. Rozciągnij swój umysł poza to, co znasz. Nie bój się spróbować ponownie lub wypróbować nowego pomysłu.
Bóg obiecał nigdy cię nie opuścić ani nie porzucić. Hebrajczyków trzynaście pięć. W Psalmie pierwszym jest napisane, że jeśli będziesz trzymać Słowo Boże w swoim sercu, wszystko, co zrobisz, będzie się powodzić. Masz wsparcie i obecność Pana, szukaj i dąż do więcej. Drugi znak, zaczynasz patrzeć na rzeczy inaczej. Często dzieje się to zaraz po pierwszym znaku. To, czego potrzebujesz, to tylko korekta widzenia. Czasami trudna sytuacja może być błogosławieństwem w przebraniu. Pamiętaj o Izraelitach na pustyni, którzy narzekali i sprowadzili na siebie gniew Boży, ponieważ nie potrafili zobaczyć trudności jako okazji do wzrostu. Liczb czternaście dwa cztery. Sposób, w jaki widzisz swoje okoliczności, bezpośrednio wpływa na twoje reakcje. Jeśli Bóg zamierza zmienić twoje życie, zacznie od zmiany twojego widzenia. Trzeci znak. Zaczynasz doświadczać nowych emocji. Jest to jeden z najbardziej widocznych znaków. Nawet jeśli twoje obecne okoliczności nie zmienią się od razu, zaczniesz odczuwać nową radość i pokój w swoim duchu. Dzieje się tak, ponieważ jako istota duchowa, twój duch może dostrzec, co Bóg zamierza zrobić. Nawet bez wszystkich szczegółów czujesz, jak rodzi się nowa emocja. Naucz się zwracać uwagę na swój duch i kultywować swoją wrażliwość duchową poprzez modlitwę. Czwarty znak, nowe pragnienie, więcej się modlić. Kiedy Bóg zamierza działać, często wzbudza w nas silniejsze pragnienie modlitwy. Modlitwa jest niezbędna, ponieważ to przez nią zapraszamy Boga do interwencji w naszym życiu. Chociaż On wie, czego potrzebujemy, pragnie, abyśmy prosili, aby mógł działać zgodnie ze swoimi prawami. W rodzaju jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem Bóg dał człowiekowi władzę nad ziemią, ale człowiek przekazał tę władzę diabłu. Bóg wysłał Jezusa, aby przywrócić naszą autorytet, ale wciąż musimy legalizować działanie Boga w naszym życiu przez modlitwę. Daniel modlił się o wybawienie Izraela. Daniel dziewięć, trzy, dziewiętnaście i Anna modliła się o syna, pierwszego Samuela jeden, dziesięć, dwadzieścia. Ich modlitwy otworzyły drogę dla Bożego działania. Podobnie, twoja modlitwa jest kluczowa dla przemiany, którą Bóg planuje dla ciebie. Podsumowując, jeśli zauważysz te znaki, pragnienie czegoś więcej, nową wizję, nowe emocje i odnowione pragnienie modlitwy, wiedz, że Bóg jest bliski działania potężnie w twoim życiu. Trzymaj się mocno wiary i nadal szukaj obecności Boga, ponieważ wielkie rzeczy są przed tobą. Jeśli nie poświęcisz się modlitwie, to, co zdobyłeś, może nie przetrwać próby czasu.
Jednym z najjaśniejszych znaków jest rosnące pragnienie modlitwy. Czujesz pragnienie komunikacji z Bogiem, zrozumienia szczegółów tego, co On zamierza zrobić i nauki, jak sobie z tym poradzić. Wierzę, że Józef spędził dużo czasu na modlitwie, będąc w więzieniu, zanim został uwolniony. Dawid jako młody pasterz opiekujący się owcami swojego ojca również często się modlił. Nasz mistrz Jezus intensywnie modlił się w Getsemani. Wiedział, że zbliża się końcowy etap jego misji i potrzebował łaski, aby stawić mu czoła. Zwracaj uwagę na momenty, gdy czujesz potrzebę modlitwy bardziej niż zwykle. Jest to znak, że Bóg przygotował coś dla ciebie i potrzebuje, abyś pozwolił mu działać. Następny znak. Bóg oddziela cię i izoluje od innych. Na każdym etapie twojego życia jest coś, czego Bóg chce cię nauczyć. W przeciwieństwie do konwencjonalnej edukacji, gdzie wielu jest nauczanych razem, w szkole ducha nauka jest indywidualna. Dlatego Duch Święty został dany każdemu wierzącemu, aby prowadzić nas w całą prawdę. Kiedy Bóg ma dla kogoś specjalne szkolenie, ta osoba jest często oddzielana, aby mogła otrzymać głęboką instrukcję. Tak było z Jezusem, który został zabrany na pustynię, aby być przygotowanym na noszenie ciężaru bycia Zbawicielem świata. Mojżesz był oddzielony przez czterdzieści lat na pustyni, gdzie był szkolony, aby być pasterzem, ponieważ miał prowadzić Izraelitów przez ten sam okres. Dawid był szkolony na polu, opiekując się owcami, gdzie nauczył się używać procy i być królem. Józef był oddzielony od swojej rodziny przez trzynaście lat, a Paweł spędził trzy lata w Arabii, będąc przygotowywanym. Oddzielenie i izolacja nie powinny być interpretowane jako coś negatywnego, ani jako znak, że Bóg lub ludzie cię opuścili. Jednym ze znaków, że Bóg przygotowuje coś wielkiego dla ciebie, jest to, że umieszcza cię w szkole oddzielenia. Może się wydawać, że nie masz bliskich przyjaciół i że twoja rodzina cię nie docenia, ale nie czuj się samotny. Bycie samemu i bycie samotnym to dwie różne rzeczy. Kto nauczy się być sam i walczyć sam, staje się silniejszy, aby stawić czoła trudnym czasom. Wielkie objawienia i wglądy są często otrzymywane, gdy jesteśmy sami. Jeśli jesteś teraz sam, może to być smutne, ale zachęcam cię do radości. Bóg zamierza zmienić twoje życie, ale musi cię do tej zmiany przygotować. Innym znakiem jest to, że Bóg daje ci konkretne instrukcje do naśladowania. Pamiętaj, Bóg jest królem, a królowie dają instrukcje. Kiedy Bóg daje unikalne instrukcje, to dlatego, że chce, abyś osiągnął boskie rezultaty, które wykraczają poza ludzką logikę.
Tak było z Izaakiem. W czasach głodu, gdy wszyscy przeprowadzali się tam, gdzie było jedzenie, Bóg powiedział Izaakowi, aby pozostał tam, gdzie był i zasiać, a on zebrał sto razy więcej. Księga Rodzaju dwadzieścia sześć, dwanaście, czternaście. Te instrukcje często wydają się poświęceniem. Bóg może umieścić pewne instrukcje w twoim sercu, które zaniedbałeś. Ważne jest, aby do nich wrócić. Mogą to być konsekracje, zasady do przestrzegania lub osobiste ofiary. Kiedy Bóg czegoś żąda, to po to, aby ustanowić z tobą przymierze. Tak jak On dotrzymuje swojej części przymierza, zobaczysz, że jest dobry. Innym znakiem jest pojawienie się wdzięcznego serca. Wdzięczność jest kluczem do pomnożonych błogosławieństw i otwarcia niebios. Dziękowanie jest wolą Bożą. W pierwszym liście do Tesaloniczan pięć osiemnaście jest napisane: We wszystkim dziękujcie, bo taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Również w liście do Filipian cztery uczymy się, że wszystkie modlitwy i prośby powinny być składane z dziękczynieniem. Kiedy Bóg ma zamiar działać, czujesz się skłonny do dziękowania bardziej. Wdzięczność demonstruje wiarę, pokazując, że wierzysz, iż Bóg już zrealizował to, o co prosiłeś. To podoba się Bogu. Zauważasz, że ludzie zaczynają się tobą interesować. Wszystkie błogosławieństwa pochodzą od Boga, przez ludzi. Kiedy Jezus był w mieście, człowiek, który nie mógł chodzić, został przyniesiony do Niego przez swoich przyjaciół. Otworzyli dach, aby opuścić przyjaciela do Jezusa, a on wyszedł chodząc uzdrowiony. Ewangelia Marka dwa, jeden, dwanaście.
Kiedy Bóg ma zamiar działać w twoim życiu, umieszcza wokół ciebie ludzi, aby pomagali, wspierali i zachęcali. Ale najpierw może cię izolować, aby nauczyć cię cenić relacje i zarządzać nimi właściwie. Bóg może również połączyć cię ze swoimi prorokami. W Ewangelii Mateusza dziesięć czterdzieści jeden Jezus powiedział: Kto przyjmuje proroka jako proroka, otrzyma nagrodę proroka. Prorocy są posłańcami Boga i niosą Jego słowo. Kiedy rozpoznasz obecność prawdziwego proroka, honoruj go i zaspokajaj jego potrzeby, a zobaczysz manifestację cudów. Ponadto Bóg może umieścić zapotrzebowanie na twoje talenty i umiejętności. Józef został wywyższony dzięki interpretacji snów. To samo stało się z Danielem. Dawid użył swojej umiejętności gry na harfie i procy, aby się wyróżnić. Kiedy Bóg wzywa cię do rozwijania swoich talentów, przygotowuje cię do czegoś wielkiego. Te znaki wskazują, że Bóg ma zamiar przekształcić twoje życie. Możesz nie doświadczyć ich wszystkich, ale zauważając większość z nich, bądź pewny, że Bóg działa.
W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście Bóg mówi: Bo ja wiem, jakie mam zamiary względem was, mówi Pan, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Zaufaj, że plany Boga dla ciebie są dobre i pełne nadziei. Trzymaj się mocno wiary i podążaj za tymi znakami, wiedząc, że Bóg przygotowuje coś wspaniałego dla twojego życia. Czy zauważyłeś, jak Pismo Święte zostało napisane, abyśmy mogli zobaczyć wzory działania Boga i jak On działa? W liście do Hebrajczyków trzynaście osiem czytamy: Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam także na wieki. Możemy ufać integralności Jego niezmiennego charakteru. Przeanalizujmy kilka postaci biblijnych, których życie zostało przekształcone przez Boga. Zacznijmy od Józefa. Kto nie lubi historii chwały Józefa? Wszyscy ją lubimy, w tym ty. Ale ilu zazdrości procesu, przez który przeszedł? Tylko garstka ludzi. W ciągu około godziny historia i status Józefa zmieniły się z więźnia na premiera, ale spędził nie mniej niż trzynaście lat w więzieniu. Historia Józefa jest naprawdę inspirująca. Przeszedł od obietnicy wielkiej przyszłości do spisku swoich braci, sprzedany i zabrany do domu Potyfara. Postanowił zachować swoją czystość i skończył w więzieniu. Przez lata czekał, zanim został wywyższony na premiera. Podczas tej podróży Józef doświadczył wielu trudności, ale nigdy nie narzekał ani nie nosił urazy. Kochał swoich braci, wiedząc, że Bóg wysłał go, aby zachować ich życie. Innym potężnym przykładem jest historia wdowy po proroku w drugiej Księdze Królewskiej cztery. Z długami i wierzycielami pukającymi do drzwi była zrozpaczona. Prorok Elizeusz zapytał, co ma, a ona odpowiedziała, że ma tylko małą ilość oleju. Dał jej wtedy instrukcję, która zaowocowała cudem, który całkowicie zmienił jej życie. Było to poświęcenie posłuchać proroka, ale było to ryzyko, które się opłaciło. Te historie pokazują, że Bóg ma plan, aby przekształcić twoje życie. Znaki wymienione tutaj mogą nie być wszystkie obecne w twoim życiu, ale pojawienie się jednego lub więcej jest silnym wskazaniem, że Bóg działa. Przygotuj się na nowy rozdział pełen błogosławieństw i postępów, które podniosą cię na nowe wyżyny. Bądź otwarty na otrzymywanie Bożego przewodnictwa i ufaj Jego czasowi. Zmiany, które nadchodzą, mają na celu wprowadzenie cię do większego szczęścia, spełnienia i celu. Przyjmij tę okazję do wzrostu i przyjmij błogosławieństwa, które nadchodzą. Nie martw się o to jak. Bóg działa w tajemniczy sposób, aby wprowadzić nieoczekiwane zmiany w naszym życiu. Czy to przez nową okazję, cudowną interwencję, czy boskie spotkanie, te zmiany nastąpią, gdy najmniej się ich spodziewasz, ale zawsze będą zaprojektowane, aby prowadzić nas do wzrostu, błogosławieństw i głębszego połączenia z wiarą.
Pozwolenie Bogu na działanie w Twoim życiu oznacza otwarcie się na nieskończone możliwości i nieograniczone błogosławieństwa, które mogą przekształcić Twoje życie w sposób nie do wyobrażenia. Módlmy się razem. Panie Jezu, dziękuję, że objawiłeś mi te znaki. Dziękuję, że otworzyłeś moje oczy na te prawdy. Jestem wdzięczny, Panie, i wiem, że Twoje plany i myśli wobec mnie są dobre. Proszę, pomóż mi być wrażliwym na te plany. Pomóż mi dostrzec, że Twoje błogosławieństwa są wokół mnie i być wrażliwym na nie we wszystkich obszarach, gdzie zaniedbałem Twoje znaki. Wybacz mi i przypomnij mi ponownie o Twojej miłości i obietnicach. Panie, jak mówi Twoje słowo, Duch Prawdy przypomni nam wszystko. Dlatego proszę, przypomnij mi ponownie, przemów do mnie i pozwól mi usłyszeć przez Twoje święte imię. Okaż mi miłosierdzie w moim obecnym stanie życia. Proszę, otwórz moje oczy, abym dostrzegł, co robisz, abym mógł tworzyć odpowiednie środowisko. Pomóż mi słyszeć i rozpoznawać Twój głos ponad wszystkimi innymi. Panie, nie chcę już więcej lekceważyć Twoich znaków ani być nieposłuszny. Proszę, pomóż mi. Nauczyłem się poprzez Twoje słowo o znakach, które dajesz, aby nas poinformować, że nadchodzi zmiana. Proszę, pomóż mi widzieć rzeczy inaczej, tak jak Ty je widzisz. Jedyny właściwy punkt widzenia to Twój. Pomóż mi widzieć rzeczy, jak Ty je widzisz i cenić to, co Ty cenisz. Wybacz mi za wszelkie nieposłuszeństwo wobec Twoich instrukcji. Nie wiedziałem lepiej, ale teraz wiem. Pomóż mi przestrzegać Twoich instrukcji i proszę, Panie, daj mi wdzięczne serce. Pomóż mi liczyć moje błogosławieństwa i doceniać je. Spraw, abym znalazł łaskę w Twoich oczach i oczach ludzi. Nie chcę iść sam. Nie mogę tego zrobić sam. Proszę, pomóż mi rozpoznać proroków, których posłałeś na moją drogę. Pomóż mi identyfikować i honorować proroków, abym wiedział, jak ich błogosławić. W odniesieniu do moich darów, umiejętności i talentów, pomóż mi dokonywać właściwych wyborów. Poprowadź mnie, które rozwijać i jak je rozwijać. Pomóż mi zyskać mistrzostwo w moich darach. W końcu, Panie, pomóż mi maksymalizować każdą okazję, którą przynosisz na moją drogę i spraw, abym był produktywny. Dziękuję, Jezu, za odpowiedzenie na moje modlitwy. Amen. Jeśli ten tekst poruszył Twoje serce, proszę, podziel się tą wiadomością ze swoimi przyjaciółmi.